O hej, hej, witam, witam. Tak sobie trochę żartując, ponieważ mam jakieś ile, jeszcze raz sprawdzę, bo już nie pamiętam. sto pięćdziesiąt trzy P P M T D S-u. To sobie tak jeszcze doleję troszeczkę mojego mineralizatora, który tak fajnie klaruje <clears throat> wodę. <laughs> Niektórzy twierdzą, że to niemożliwe. Ja też nie twierdzę, że to tak jest, ale o, może tak. Ale tak mi się wydaje, że on jednak klaruje, bo generalnie same wapno, same jeziora wapienne też często mają najczystsze wody, z tego co zauważyłem, bywając nad takimi jeziorami. Zawsze jest woda najbardziej klarowna, kiedy są dna wapienne. Więc coś może jest w tym, że mineralizator potrafi nieco sklarować tą wodę. Dobra, to tak żartem, ale częściowo serio, no bo mówię poważnie. Zauważyłem dopiero po dodawaniu tego mineralizatora, że kurde ta woda na drugi dzień po podmianie jest faktycznie taka klarowna, jak kiedyś miałem po, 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 po tym, co zapomniałem, jak to się nazywa już teraz. Purigenie, o, po Purigenie. Z tym, że Purigen, wiadomo, utrzymywał ten stan rzeczy dosyć długi czas, dopóki się sam nie zapchał. No a tutaj to tak na drugi dzień po podmianie jeszcze, jeszcze fajnie było wyklarowane. Ale potem to pomalutku zaczyna już mętnić znowuż. No, zobaczymy, jak to będzie po tej dawce. Jeszcze wieczorem może sobie zobaczę już po wpuszczeniu, jak widać tutaj tych nowych mieszkańców. Bo na razie muszę ich zaaklimatyzować. Aha, a ponieważ oj, nikt nie był zainteresowany tą miską tych roślinek, no to pójdą dzisiaj, no wiadomo gdzie. Trzeba będzie się ich pozbyć.
Także woda już nie jest taka kosmicznie klarowna. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie jeszcze po, po tej dawce mineralizatora. Co z tego wyszło. Co prawda jeszcze to się dobrze nie wymieszało, ale zaraz zobaczę, czy coś w ogóle jest. sto sześćdziesiąt trzy. To było dolane dziesięć mililitrów teraz, ale jeszcze, jeszcze dodam, dodam chyba z dziesięć. A niech się klaruje, a co tam? <laughs> A, wymieszać. Trzeba wymieszać. Damy jeszcze dziesięć tego cuda. Jutro się okaże, czy znowu będzie klarowna tak jak po podmianie, czy nie. Ciekawe. No chyba, żeby jeszcze dzisiaj ten efekt dało się jakoś zauważyć. No ale sam jestem ciekaw. sto siedemdziesiąt pięć. No ale to się jeszcze musi wymieszać. Może będzie ciut mniej, jak się dokładnie to wymiesza. To będę mógł jeszcze dolać. W takim razie. Tak, pod, pod te sto osiemdziesiąt spokojnie będę mógł lać. Tak więc oprócz rybek to się jeszcze pochwalę. A to jakiś dostałem grati-, w gratisa. Kupiłem jeszcze, o, sobie, bo mi się pokończyły, już nie mogłem sprawdzać dokładnie. Testy. Kupiłem witaminy, aminokwasy.
I K H Boulder, żeby to G H i K H sobie móc wyregulować. No i do indykatora C O dwa płyn. Także takie dzisiaj zakupy przy okazji zrobiłem. Znaczy przy okazji to ja w zasadzie chciałem kupić to, to i to. No a i po te rzeczy jechałem, a przy okazji to kupiłem to <laughs> i to. No niestety, ale tak to bywa, że człowiek... A i to. Tak to bywa, że człowiek zawsze kupi więcej niż zamierza. Tak więc jak sobie zmierzę, no może nawet dzisiaj sobie magnes. Oj. O, i wapń. Bo K H, G H to tam na razie nie będę mierzył. K H wiadomo jakie jest. Teraz dolałem mineralizatora, to tylko G H się podniesie, to tam nie muszę wiedzieć dokładnie o ile. Trochę się podniesie, to nie zaszkodzi. Ale ciekawi mnie tu stosunek tego, bo będę chciał podwyższyć. Yy, tak mniej więcej jeden do trzech, może nawet jeden do dwóch C A M G. Znaczy yy, C A dwa i jeden M G albo C A trzy i jeden M I M G. Tak będę chciał spróbować ten bliższy stosunek jeden do jeden niż cztery do jeden. No bo wszędzie piszą się, naczytałem trochę, że, że to pomaga roślinom rosnąć, więcej magnezu. Wszędzie krzyczą więcej magnezu, więcej magnezu. Dowalimy więcej magnezu, bo mam. Mam już od, od dawna, raz tylko tego dolałem kiedyś tam i stoi, czeka. Więc zacznę trochę częściej dolewać, tak żeby ten stosunek między nimi troszeczkę zmniejszyć. Zobaczymy, jak to się odbije na roślinach. Mam nadzieję, że... Znaczy nigdzie, nic nie, nie ma żadnych przesłanek, żeby miało to się negatywnie odbić na akwarium, a raczej powinno się przysłużyć roślinom. Także raczej tutaj jestem o to spokojny.
Trochę nowej wody zmineralizowanej. Jeszcze tu rybom zafundujemy. No, jeszcze z godzinkę i będzie można je wpuścić. Puścić. No, to się nagrywa. Kurde, to ja gadałem i nie wiem, czy to nagrywałem, czy nie nagrywałem, ale jaja. Ach, zawsze coś nie tak. Ach, tyłek, w tyłku mam to. Trzeba olać, odlać trochę wody. No aż pompka mi się załączyła od dolewki automatycznej. Jak wyjąłem worek, się obniżył poziom wody. <laughs> Kurde, teraz jestem w kropce. Dobra, nagram jeszcze raz, a potem najwyżej to wytnę. <laughs> Poczyniłem zakupy. To są planowane zakupy, to są nieplanowane zakupy. <laughs> No ale co zrobić? Człowiek pójdzie do sklepu, to zawsze coś tam w oko wpadnie. No i to jeszcze też był taki pół na pół, planowany, nieplanowany, niby chciałem, niby nie chciałem, ale w końcu kupiłem. Będzie można K H sobie wygodnie podnosić. Dobra, tutaj rybkom jeszcze możemy dorzucić parę kropel witamin i uzdatniacza. No i czekamy jeszcze z godzinkę.
Reagowałem wtedy, bardzo mocno kodowało mi się w pamięci to, że księża traktują a, wiernych jak stado idiotów, imbecyli, baranów, czyli takich dzieci przed ósmym
No, to, to Teraz kontrast. Chciałem sprawdzić, bo tak chroniłem tutaj te ryby przed nadmiernym światłem. Sobie tak chwilę nagram z tą przysłonką i bez, żeby zobaczyć, jak to wpływa na percepcję wody. Dobra, to przy okazji jeszcze możemy im znowu dolać. No jeszcze z dwadzieścia minut, niecałe pół godzinki powinny już... A, sprawdzę T D S-em, bo może się mogę przeliczyć. Ile ja te teraz mam? sto siedemdziesiąt równe sto siedemdziesiąt. A ile tu jest? U, dwieście sześćdziesiąt sześć. To jeszcze, jeszcze... O, znikło. Czemu nie pamięta? Powinno pamiętać. dwieście sześćdziesiąt dziewięć. Jest. O, dwieście sześćdziesiąt dziewięć. Hu, hu, hu. A moje ma sto siedemdziesiąt. Muszę wypłukać. No to jeszcze mnie trochę czeka. Uuu, no to myślałem, że to będzie szybko. No to ta woda. Ciekawe, ile miała na początku, że nie zmierzyłem. Chyba ze czterysta z tą, co przyniosłem ze sklepu. <laughs> Jak ja już tutaj z dwie godziny jak aklimatyzuję, bo jak nie dwie i pół. No dobra, to się przeliczyłem. Za pół godziny ich nie wpuszczę. To czekamy dalej. A te chlupotanie to, to tu nabieram sobie wody R O do tego, żeby tam do, do dolewki sobie w szafce wiadro jest dolać. Przy okazji wykorzystuję sobie ten czas właśnie w ten sposób. No to nic, czekamy dalej. Ale ponieważ już mi się tam to trochę wymieszało i jest też równe sto siedemdziesiąt, to tak sobie jeszcze dla eksperymentu jeszcze doleję dziesięć mililitrów i zobaczę, ile to się podniesie. Już, już typowo w moim akwarium. Te dziesięć mililitrów. Będę miał taki ogląd.
O, i okej. Przy okazji, jak tutaj podniosę trochę G H, tym samym T D S, to będzie tu też trochę bliższy temu i różnica będzie mniejsza. Trochę może czasu oszczędzę na tej aklimatyzacji. No, widać, jak się chcą zakolegować. Przyszły przywitać swoich przyszłych ziomali. Zainteresowanie jest. No i kurde, chyba się wyklarowała woda. No, znowu znikła. No, coś ten min-, mineralizator ma na rzeczy w związku z tym. Dobra, ale my tutaj musimy nadganiać czas. No, okej, okej, chyba czas już będzie je wpuszczać. Jeszcze się powinny załapać przed karmieniem. Tak. Jeszcze je przepłuczemy.
Ok. I niech tam idą się zakolegować. Zaraz karmienie, to może przynajmniej się nauczą przy okazji, jak tutaj się odbywa jedzonko. To już niepotrzebne. No, jeszcze parę minutek i się odpali karmienie. O, będzie lepiej widać do samego dna. W ten sposób. O. No to chwilę jeszcze poczekamy. Ciekawe, czy te nowe też tutaj się dopadły. Chyba tak, bo nigdzie więcej ich w akwarium nie widzę. To powinny te też tutaj się trochę dokarmić. No jeszcze trzeba dla tych na samym dole dorzucić troszeczkę pokarmu, żeby coś tam doleciało z tabletek i se poradzą, co dojedzą.
No i zobaczymy, czy jutro będzie jakiś też efekt wow, jak przyjdę z roboty, czy jednak nie. No, sam jestem ciekaw. To tymczasem pozdrawiam. Na razie. Hej, hej.